Co mają ze sobą wspólnego? Madonna, Vin Diesel, David Beckham, Justin Bieber czy sam papież? Te osoby wiele wspólnego mogą mieć ze sobą, ale jest jedna rzecz, która ich niewątpliwie łączy. Każdy z nich w jakiejś formie nosił bądź nosi krzyżyk na swojej szyi czy w in-, na innej części swojego ciała. I pewnie nie jeden z nich uważa się za naśladowcę Chrystusa, jednak czasami prawda życia pokazuje zupełnie coś innego. Kiedy przyglądamy się Ewangeliom, to dowiadujemy się, że za Jezusem chodziło mnóstwo osób. Różne grupy chodziły za Jezusem z różnych pobudek. I dzisiejsze nasze rozważanie chciałbym właśnie skupić na tych właśnie osobach, które z różnych pobudek, z różnymi celami, z różnym nastawieniem śle-, chodziły za Panem Jezusem. Pierwsza grupa ludzi to ci, którzy Go śledzili. W Ewangelii Łukasza w dwudziestym rozdziale czytamy takie słowa. W tym momencie znawcy prawa i arcykapłani chcieli Go schwytać, zrozumieli bowiem, że przypowieść tę skierował przeciwko nim. Bali się jednak ludu. Chcąc wiedzieć, wiedzi-, chcąc wiedzieć o każdym posunięciu Jezusa, wysłali za nim szpiegów. Wielu było takich, którzy szukali nie Jezusa, ale tego, co On robił. Po to, aby później móc znaleźć coś przeciwko Niemu i ostatecznie móc Go zdyskredytować. Druga grupa ludzi, która podążała za Jezusem, to ci, którzy Go oskarżali. W Ewangelii Marka czytamy w trzecim rozdziale: znawcy prawa natomiast, którzy przybyli z Jerozolimy, utrzymywali, że ma w sobie Belzebula i wypędza demony za sprawą tego ich władcy. Jezus był osobą publiczną i jako taka był on narażony na różne zarzuty ze strony swoich oponentów, którzy albo sami, albo poprzez innych szukali sposobności, aby móc go przyłapać na jakimś słowie, móc go oskarżyć i móc postawić go w negatywnym świetle wobec tych, którzy za nim podążali ze szczerych pobudek. A więc druga grupa ludzi, która podążała za Jezusem, to osoby, które chcieli go oskarżyć. Trzecia grupa ludzi to ludzie religijni, zarzucający Jezusowi i jego uczniom nieprzestrzeganie tradycji. I w Ewangeliach czytamy o kilku takich sytuacjach, gdzie Jezus konfrontuje swoją naukę z nauką tradycji, z nauką y, owych guru duchowych, za którymi ci ludzie podążali. E, Ale na przykład w Ewangelii Mateusza w dziewiątym rozdziale czytamy takie słowa. Wtedy podeszli do Jezusa uczniowie Jana i zapytali, dlaczego my i faryzeusze tak często pościmy, a twoi uczniowie nie. Natomiast w Ewangelii Marka czytamy, zeszli się do niego faryzeusze i niektórzy ze znawców prawa, którzy przybyli z Jerozolimy. A gdy zobaczyli, że niektórzy z jego uczniów jedzą chleb nieczystymi, to znaczy nieobmytymi rękoma, faryzeusze bowiem oraz znawcy yy, oraz wszyscy Żydzi trzymają się tradycji starszych i nie jedzą, jeśli najpierw yy, pięścią nie obmyją sobie rąk. No i tam yy, Marek opisuje jeszcze inne tradycje. Ta grupa ludzi to ludzie bardzo ciekawi, bardzo religijni, bardzo przestrzegający zasad, bardzo przestrzegający spisanej bądź niespisanej tradycji ustnej. To ludzie, którzy zawierzali swoim duszpasterzom, ale ostatecznie niestety byli bez życia. Ta grupa ludzi, dla których ważniejsze były regułki niż sama relacja, dla których ważniejsze było zdanie swoich duchowych guru niż zdanie samej góry. To ludzie, którzy byli bez życia, mimo że tak utrzymywali, że życie mają w sobie. Ludzie religii ostatecznie zabili Jezusa, ponieważ nie poznali prawdziwego, żywego Słowa i żywego Boga w nim. Następna grupa ludzi to wojujący teolodzy. Lubię tę grupę ludzi, ponieważ e, na Facebooku jest ich coraz więcej. W Ewangelii Marka w osiemnastym, e, przepraszam, w dwunastym rozdziale, w osiemnastym wersecie czytamy: wtedy przyszli do niego saduceusze, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania. I później czytamy całą dalszą historię ich konwersacji z Jezusem. Ale tych nie brakowało w otoczeniu Jezusa. Oj, nie brakowało. Ciekawe było natomiast to, że rozmawiali oni z żywym słowem o słowie, a zarazem bez słowa w sobie. Byli dobrzy w wiedzy, ale nie w prawdziwej wierze. Jeszcze raz powtórzę. Rozmawiali z żywym słowem o słowie, ale bez słowa w sobie. Mieli wiedzę, ale nie było w nich życia. I ktoś kiedyś zauważył, myślę, że trafnie, że najdłuższa droga we, w całym wszechświecie to, głowa z, to droga, przepraszam, z głowy do serca. Ponieważ czasami wiemy coś, ale możemy być temu nieposłuszni i nie wykonywać. I wtedy okazujemy się tylko dobrymi teologami. Następna grupa ludzi to ci, którzy podążali za Jezusem, a którzy byli szukający łatwego sposobu na prowiant. W Ewangelii Jana w szóstym rozdziale czytamy tak.
Jezus im odpowiedział: ręczę i zapewniam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb i nasyciliście się. Zajmujcie się nie pokarmem przemijalnym, ale trwałym pokarmem zapewniającym życie wieczne. Przynajmniej dwukrotnie w służbie Jezusa zdarzyło mu się, że nakarmił dużą ilość osób. E, osób, które szły za nim, które okazały się być głodne. E, osób, które, no właśnie, które okazały się, niektóre przynajmniej z nich, e, tymi, które właśnie podążały za Jezusem ze względu na, na to, że mógł ich nakarmić. Tak naprawdę w tym momencie nie musieli pracować, w tym momencie mogli podążać za swoim nauczycielem. Prawdziwa sielanka. Jednak smutne jest to, że jedli chleb, jednocześnie nie chcąc przyjąć prawdziwego chleba z nieba, którym był Jezus Chrystus. I w tym samym rozdziale, w szóstym Ewangelii Jana, czytamy o tym, że później wywiązała się dyskusja na temat żywego chleba, tego, którym jest Jezus Chrystus, i okazało się, że niektórzy z nich nie mogli ścierpieć tej mowy, nie mogli zrozumieć, a może nie chcieli zrozumieć tego przesłania, które chciał im zostawić Zbawiciel. Dlatego oni odeszli. A więc ta grupa ludzi szukała łatwego sposobu na prowiant. Następna grupa ludzi szukała zaś uzdrowienia. A gdy się przeprawiali na drugą stronę, przypłynęli do ziemi Genezaret i tam zacumowali. Zaraz po wyjściu z łodzi rozpoznano go. Obiegli zatem cały ten kraj i tam, gdzie, jak usłyszeli, przebywa, zaczęli znosić na posłaniach tych, którzy się źle mieli. Gdziekolwiek więc wchodził, do wsi albo do miasta, albo do osad, na placach układali słabych i prosili go, aby mogli dotknąć choć z kraju jego szaty. Ci zaś, którzy go dotknęli, byli uratowani. Ta grupa w mojej ocenie chyba była naj, najbardziej liczna, ponieważ no, wielu było takich, którzy chorowali. Nie było tak zaawansowanych szpitali, jak my dzisiaj mamy, a sposoby leczenia były zupełnie odmienne. Ludzie potrzebowali pomocy, potrzebowali uzdrowień. I Jezus wielu tych ludzi uzdrowił, wielu tym ludziom niósł pomoc, wielu tych ludzi naprawdę się nawróciło do Jezusa. Natomiast szkoda, że w większości z nich bardziej zależało na uzdrowieniu zewnętrznym niż wewnętrznym. Bardzo wielka szkoda. Przedostatnia grupa ludzi, która podążała za Jezusem, szukała znaków i doznań. W Ewangelii Marka czytamy tak. Wtedy wyszli faryzeusze i zaczęli z nim rozprawiać, domagając się od niego znaku z nieba, chcąc wystawić go na próbę. On zaś westchnął w swoim duchu i powiedział: dlaczego to pokolenie szuka znaku?
Zapewniam was, że temu pokoleniu znak nie będzie dany. I opuścił ich. Znów wsiadł do łodzi i przeprawił się na drugą stronę. Jezus wielokrotnie był bardzo widowiskowy. Jezus dokonywał różnych cudów, różnych znaków, różnych przejawów swojej mocy, co pociągało wielu spośród tych, którzy za Nim chodzili. Ludzie to rob- lubili i niestety wciąż było im mało. Bo prawda jest taka, że człowiek bardzo szybko uzależnia się od różnych doznań duchowych. Bardzo szybko. Będzie tego coraz bardziej potrzebował. Ostatnia grupa ludzi to w końcu taka, która słuchała Słowa Bożego. I w Ewangelii Marka w piątym rozdziale, w pierwszym wersecie czytamy tak. Pewnego razu, gdy tłum na niego napierał, aby słuchać Słowa Bożego. W końcu znaleźli się tacy, którzy chcieli słuchać Słowa Bożego. Jezus zarażał swoich słuchaczy prawdziwą i Bożą wykładnią prawd biblijnych. Czytamy o tym, że Jezus nauczał ich nie jak uczeni w piśmie, ale jako moc mający. I czasy tamte ukazują ludzi, którzy byli spragnieni Słowa Bożego, którzy potrzebowali Go i którzy chętnie chcieli e, słuchać tego, co kaznodziejowie mówią. Ponieważ w przesłaniu Jezusa było życie, bo każdy tego życia potrzebuje. Szkoda tylko, że wielu z tej grupy słyszało Jezusa, ale nie posłuchało tego, co mówi. Dlatego też niewielu tak naprawdę poszło za Jego przesłaniem. Dlatego ostatecznie Jezus szuka naśladowców doceniających wartość Słowa Bożego nawet wtedy, gdy jest ono niewygodne i kiedy wymaga wyrzeczeń. Jezus szuka naśladowców, którzy doceniają wartość Słowa Bożego nawet wtedy, gdy, są, gdy jest ono niewygodne i potrzeba wyrzeczeń, aby je zrealizować. Pomyślmy przez chwilę, czy te grupy ludzi, który, którzy podążali za Jezusem, tych kilka kategorii, które dzisiaj wymieniłem, czy czasami nie jest tak, że i w naszych kościołach pojawiają się tacy ludzie? Być może są tacy ludzie, którzy przychodzą do kościołów po to tylko, żeby nas śledzić. Być może są takie grupy ludzi, być może są tacy ludzie, którzy przychodzą do kościołów naszych tylko po to, aby nas oskarżać, aby szukać jakiejś stosownej okazji do tego, aby wydobyć coś z naszych kazań, aby wydobyć coś z naszych, z naszych przesłań, aby zobaczyć coś w naszym kościele, co w ich mniemaniu jest niebiblijne i heretyckie.
i nam to przedstawić. Być może w naszych kościołach pojawiają się ludzie, którzy są tylko religijni i którzy zarzucają nam nieprzestrzeganie zasad ich ojców i pewnej tradycji, która utrwaliła się przez lata. Być może i w naszych kościołach pojawiają się bojujący teolodzy, którzy, jak już wcześniej wspomniałem, na których na Facebooku jest bardzo dużo. Być może pojawiają się tacy, którzy za wszelką cenę chcą udowadniać swoje racje w miejsce relacji. Być może w naszych kościołach pojawiają się ludzie, którzy szukają łatwego sposobu na zaopatrzenie, na prowiant. Być może w końcu są tacy ludzie, którzy szukają uzdrowienia, którzy przychodzą tylko do kościoła po to, aby szukać uzdrowienia, którzy czekają tylko jak kolejna ewangelizacja, kolejna krucjata kogoś, kto e, uzdrawia, pojawi się, aby tam pójść. Być może w końcu e, znajdują się w naszych kościołach ludzie, którzy szukają doznań i znaków. I to jest ciekawe, że patrząc na nasze czasy, na to, co się dzieje, no dostrzegamy wzmożoną aktywność czy takich kościołów, czy też ludzi, którzy właśnie tego w pierwszej kolejności szukają, znaków i doznań. Doznań, które, którymi będą mogli się później szczycić, jacy to wielcy duchowi nie są. Być może w końcu spotykamy w naszych społecznościach ludzi, którzy chcą słuchać Słowa Bożego i może nawet chcą być Mu posłuszni. Kochani, z mojego duszpasterskiego doświadczenia wiem, że w naszych społecznościach, w naszych kościołach spotkać możemy wielu ludzi, spotkać możemy wielu przedstawicieli właśnie również i tych grup. Módlmy się do Pana, aby jak najmniej było tych, którzy ze złych pobudek znajdują się w naszych kościołach, ale aby Pan Bóg przydawał ludzi, którzy naprawdę chcą iść za Nim, którzy naprawdę chcą szczerego, e, szczerej zmiany w swoim życiu, szczerego podążania za Zbawicielem. E, modlę się o to dla mnie, dla mojego życia, dla Kościoła, w którym jestem i dla wszystkich e, Was, którzy e, słuchacie dzisiaj mnie. Chciałbym i o to też się modlę, aby tych, którzy prawdziwie za Panem chcą iść, było jak najwięcej w naszych społecznościach, a wtedy nasze kościoły będą rozkwitały i będą e, tętniły prawdziwym, życiodajnym życiem, które wynika i wypływa z żywego słowa. Niech Bóg Was błogosławi. Widzimy się niebawem. Do zobaczenia.